Siemano wariaty, dzisiaj próbujemy zrobić kosę z 25 zł na stronie CSGO Skins. Zapraszam z korzystaniem z mojego kodu GIGACHAD. Daje to wam 10% z bonusu do depozytu oraz kurwa, musicie mieć 18 lat, tak, 18. To wystarczy. Zaczynamy dzisiaj sobie może od Case Battle. Spróbujemy coś pokminić, kurwa. Nie jestem pewny, co tu można zrobić za taką małą sumkę. Myślę, że czekoladę, kurwa. Czoko, czoko. Na trzech, a chuj w to. Spróbujemy z botami, bo raczej nikt o tej godzinie nie wejdzie do nas. Co to najlepszego może? A, MK. Nie no. No i kurwa, przegraliśmy. A nie. Ja pierdolę, że to taka skrzynka, takie gówno z niej leci. Ajajaj. Spróbujemy może coś normalnie sobie pootwierać. Takiego ammo case'a za 4,20. U. Gloczek. 10 zł? 10 zł, kur. Spróbujemy jeszcze zrobić coś za te 8. Batelkę może, co? Spróbujemy zrobić na 4 coś. Jedną możemy dodać a taką na przykład skrzyneczkę na buście. Można spróbować ultra case'a. Anime case'a można spróbować. Kurwa, dobra, będziemy stać na 4. A, wierzę w swoje szczęście. Wierzę w swoje szczęście. Tryb klasyczny. Nie ma co pierdolić. Próbujemy, no. Próbujemy. Kurwa, nawet co się dzieje? Nie wczytuje mi się na stronie, nie? Strona mi się nie wczytuje. U! Kurwa, ten uspik chyba wygrywa. Ten uspik wygrywa. No i chuj. No i chuj. 26 zł. Spróbujemy jeszcze punkciki wymienić. Uwaga, uwaga, lewo, prawo, lewo, prawo, chuj, przód. Jest dobrze, jest dobrze. Oczywiście sprzedajemy to. W sumie jak nam idzie tak otwieranie case'ów, no to spróbujmy sobie jeszcze takiego low case'a. Razy 3.
O ja pierdolę. A może te Pepe Bizony? Kurwa. Zwróciło się czy nie? Kurwa, zwróciło się. Ty, to jednak dobrze. W Lovely Case'a? Kurwa. Próbować? Nie, to na później. Spróbujmy sobie może otworzyć taką jedną za połowę budżetu naszego czy coś takiego. Można spróbować to. Neo Case. Neon, przepraszam. O, doleć, doleć. Kurwa, pięknie. Pięknie. 17 zł. Pięknie. 16. Dobra, próbujemy na buście. Neon Case. Ajajajajaj. 30 zł. O kurwa. No kochani, dzisiaj nam coś idzie. To otwieranie. Na Jesterku może coś spróbujemy. Low case'a spróbujmy. Zadyszkę. Na 4. Na standardzie. Czemu kurwa nie? Why kurwa not? Spróbujmy no. Ja wierzę, że odda. Takie 37 zł tutaj. O, nie, kurwa. Nie, wygrałem. Ja pierdolę, 65 zł. Kurwa mać. Stówka? Czyżby stu... Ja pierdolę. Kochani. Może dzisiaj się uda jednak tą kostkę zrobić. Może dzisiaj się uda. Spróbujmy taką dłuższą bitewkę sobie zrobić. Taką... Albo może nie. Pierdolnijmy Neo Case'a. Neo Case'a na trzech, na underdogu. I jak wiadomo, żeby zawodnikom dawało jak najwięcej, a nam nic, kurwa, nam nic. I kurwa... Wygrana. Nie. O, dzielimy się, a no tak. Ajajaj, no to było w pizdę ostro. To było ostro w pizdę. Coś jeszcze jest za 10 zł? Czy próbujemy jeszcze raz tego? A spróbujmy. Co nam, kurwa? Co nam? Na dwóch. O, jakiś ziomuś dołączył. Najlepszy skin tutaj, proszę. No i nie jest jakoś najlepiej, ale jest zwrotka. Dwie dychy zwrotki. Jest fajnie, jest fajnie. Spróbujmy... A chuj. Wejdę za całe dwie dychy.
Za dwie dychy. 8. 8 case'ów na trzech. Na szerze. Bo jak wiadomo, nie wiem, czy wiecie, ale Isamu to jest mój idol. To jest mój pierdolony idol. Ja go uwielbiam. No, widzicie? Kurwa, Isamu jest dojebany. Isamu jest dojebany. O, nasz ziomeczek też ile to 5 zł? No, 5 zł. Isamu, kurwa, dropnij coś. O, drop tak cały czas, kurwa, drop tak cały czas. Proszę mi teraz tą emeczkę w najlepszym stanie. Całkiem ładna w ogóle MK. Tylko szkoda, że nie gram... Szkoda, że nie gram M-kami w ogóle w CS-a. Chociaż tam jakieś skiny mam. O 5 zł? 3,70. O, dobra. Dobrze. Najlepszy stan. Aj. 22. No, zwrotka tam 2 zł. Nic takiego. Spróbujemy znowu czokolatę. A taką jedną czekolatę, kurwa. Na standardzie. Co tu może? A ta emeczka może wylecieć, no tak. O kurwa. Ludzie dołączają o tej godzinie. 23:41. U! Kurwa, ja czy on? Ja czy on? On. Ja pierdolę. Ale nie martwmy się, nie martwmy się. Bo teraz podejdziemy Olina, kurwa. Olina. Na Gold Case'a nas nie stać. Toolboxy słyszałem, że to jest chuj, a nie skrzynka. USP and Glock? O kurwa, to może być ciekawe. Na sheldzie. I samu, mój przyjacielu, uratuj mnie tutaj, Glocka Fade'a wypierdol. Aj, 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 aj. No. Chuja w dupie nam dało. Chociaż jakbym dał na standardzie. Kurwa. Spróbujemy tak. I tak. Ten case jest dojebany, nie? Ja go uwielbiam, naprawdę. Na underdogu, bo nam cały czas oddawało. W każdej batelce. Spróbujmy.
Pięknie, pięknie. Tutaj nic, tutaj wszystko. Tutaj nic, tutaj wszystko. Kurwa mać! No i chuj. Chuj w pizdę. A więc tak. Dziękuję za odcinek. I napiszcie, co dzisiaj robiliście w ciągu dnia. Jak tam wam dzień minął. I nara.